Użytkownik TikToka Alex Calvo is Haunted niedawno otworzył konto na tej platformie, aby pokazać ludziom, co dzieje się w jego nawiedzonym domu. W pierwszym filmie mężczyzna wyjaśnia, że słyszy dziwne dźwięki. Postanowił chwycić za telefon i wszystko nagrać. Zresztą zobaczcie sami.
Uh, the other night, and uh, I don't know, there's just been like scary <laughs> going on around that. What was that? Oh! Oh no. What the?
Gdy zwolnimy i lekko rozjaśnimy nagranie, za rogiem możemy zobaczyć dziwną, zacienioną twarz. Mężczyzna od razu biegnie zbadać to miejsce, jednakże nikogo tam nie znajduje.
What the?
Po chwili znajduje on klucze leżące na dywanie, których wcześniej tam nie było.
Okay, uh, Leo, great grandpa, whatever. I got the key. Oh. I got the keys. Um, I'm gonna try to find whatever they unlock. I feel like that's what you want me to do. Um, stop scaring the shit out of me. I'm gonna do this. Stop scaring the shit out of me.
W tym momencie pierwszy klip się kończy, natomiast w drugim Alex wyjaśnia, że po usłyszeniu dziwnych dźwięków zobaczył swoją zmarłą babcię.
Okay, I am up here where all the different, like, scary activity has happened, and uh, I'm hearing what sounds like somebody walk around on the floorboards. As I'm up here, I can feel, like, the pressure of steps landing around me. Um, I don't really know what's going on.
Then suddenly, this happens.
I, I just, this is, I don't know. This is not what I signed up for when I got this house. Oh!
Jak widzicie, w przejściu stoi postać, która wygląda na starszą kobietę w szlafroku. Chwilę później Alex znajduje szlafrok na ziemi w miejscu, gdzie przed chwilą widział tę postać.
Holy sh**. Is there somebody in here, or was that actually my grandmother? Oh my God. Holy shit. Oh. What the f***? Oh my God. F***ing robe is sitting there on the floor. Are you kidding me? Oh.
Mężczyzna jest przekonany, że widział swoją babcię, jednakże duża część oglądających jest przekonana, że jest to demoniczna postać udająca babcię Alexa. Mężczyzna obiecał skontaktować się z medium, aby porozmawiać z nią o tej sytuacji. YouTuber Time to Play T V słyszał plotki o starym cmentarzu w Gruzji, nazywanego cmentarzem cieni. Świadkowie mówili, że widzieli cienie chodzące między grobami lub czające się w pobliskim lesie. Jednakże gdy przyjrzysz się im bliżej, te nagle znikają. Time to Play T V był zaciekawiony tymi pogłoskami i postanowił wyruszyć na cmentarz, aby samemu znaleźć dowody na paranormalną aktywność. I nie zajmuje mu to zbyt dużo czasu, bo już po kilku minutach, gdy bada okoliczny las, rejestruje coś dziwnego.
Jest to dość trudne do zauważenia, jednakże gdy spowolnimy nagranie, po lewej stronie w momencie przesuwania kamery możemy zobaczyć dziwny cień stojący w zaroślach. Chociaż tego czegoś nikt z obecnych tam nie zauważył, to eksploracja w ciemności jest o wiele straszniejsza, zresztą zobaczcie sami.
Hello? Look, guys, look. Is that the tree? Oh, yeah.
Jak widzicie, zza krzaka wychyla się jakaś dziwna, wysoka postać, a gdy mężczyzna podchodzi bliżej, aby zbadać to miejsce, nikogo tam nie znajduje.
Is that the tree? Oh, yeah. Right back here. No, I saw, I thought it was a tree at first, but it freaking moved. Hello?
W komentarzach pod filmem jest masa teorii spiskowych. Niektórzy wierzą w autentyczność tego nagrania, inni natomiast próbują udowodnić, że jest to mistyfikacja. A ty co o tym sądzisz? Swoją opinią podziel się w komentarzu pod filmem. Kolejne nagranie pochodzi z kanału Dahulu Kala. Mężczyzna wraz ze znajomymi postanawia zbadać opuszczony kompleks budynków położony w Dżakarta w Indonezji. Od razu po wejściu do tego budynku widać, że swoje dobre dni ma już za sobą. Przez większość filmu nic się nie dzieje, jednakże pod koniec nagrania osoba nagrywająca przypadkowo rejestruje coś niepokojącego.
Nggak ada yang jawab. Ada suara nggak?
Podczas gdy jeden z mężczyzn próbuje skontaktować się z duchem, a kamera obraca się w prawą stronę, przez chwilę możemy zobaczyć jakąś dziwną, mroczną postać. Niektórzy oglądający sugerują, że mógł być to cień jednego z mężczyzn, jednakże gdy spowolnimy nagranie, to coś wydaje się poruszać samoczynnie. Więc jak myślisz, co to mogło być? Czyżby bezdomny ukrywał się w tym budynku, czy rzeczywiście nagrali oni ducha? Następne nagranie zostało opublikowane na Reddicie przez użytkownika The Clown i przedstawia obraz kamery bezpieczeństwa zamontowanej w domu. Spójrz na to, co zarejestrowała kamera.
Dziwna, tajemnicza postać cienia, która pojawia się znikąd. Ma dziwną, zgarbioną postawę i tak szybko jak się pojawiła, tak samo szybko znika. Niestety mężczyzna nie opowiedział zbyt wiele o tym filmie. Z opisu możemy dowiedzieć się tylko tyle, że ten materiał filmowy otrzymał od członka rodziny, który zamontował tą kamerę, ponieważ w nocy słyszał dziwne odgłosy dochodzące z piętra wyżej. Jeżeli to nagranie jest rzeczywiście autentyczne, to osoba mieszkająca w tym domu żyje z duchem. Przedostatnie nagranie również pochodzi z Reddita i zostało opublikowane przez użytkownika Athes i Fenes. Mężczyzna na początku wyjaśnia, że pracuje w szpitalu psychiatrycznym, który jest rzekomo nawiedzony. Pokazuje nagranie z kamery bezpieczeństwa zamontowanej w budynku. Jak mogłeś zauważyć, dziwny kształt porusza się po jednym z pokoi. Przesyłający postanowił rozwinąć temat szpitala, pisząc: Wczoraj światło i kran włączały się i wyłączały. Dziś pielęgniarce odsunęło się krzesło. Nie słyszałem historii o latających ręcznikach i dźwiękach warczenia. Niestety jakość nagrania oraz kąt, pod jakim jest on nakręcony, nie dają zbyt wielu odpowiedzi, co to mogło być. Ostatnie nagranie pochodzi z elektrycznej niani. Zobaczcie, co dzieje się na nagraniu. Koc, którym przykryte jest dziecko, samoczynnie się przesuwa. Przed tym, zanim nagranie się skończy, pojawia się ojciec, który poprawia kocyk. Jak myślisz, co mogło spowodować, że koc samoczynnie się poruszył?